Pytanie banalne, ale może trzeba je zadać. Kto dzisiaj pana zdaniem jest najważniejszą osobą w państwie? Prezydent, premier czy prezes?
Myślę, że ambasador Jones jest najważniejszą osobą w państwie. Myślę, że pan ambasador imperialny rezydujący w, w, urzędujący, bo gdzie tam ma swoją rezydencję mieszkalną, to nawet nie wiem, urzędujący przy ulicy Pięknej w Warszawie, wnioskuję to z, z przesłanek. Jakie przesłanki? No przesłanki to jest właśnie na przykład sprawa Kanału Śląskiego, który miał być, ale go nie ma i obawiam się, długo nie będzie. Kanał Śląski, który na wysokości Oświęcimia i Kędzierzyna-Koźla miał łączyć systemy rzeczne Odry i Wisły i rok mija. Właśnie rok minął, jak wojewoda małopolski podpisał wstępne porozumienia z Chińczykami na budowę tego kanału. Ten kanał, żeby, żeby słuchacze szanowni nie popadli przypadkiem w podejrzenie, że to jest jakaś z kosmosu idea bezsensowna i niewykonalna, że to jest jakaś kaczka dziennikarska. Nie, ten kanał śląski, który miałby po prostu udrożnić połączenia wodne w Europie Środkowej, a gdyby jeszcze Czesi do tego, co zamierzają, pobudowali także za chińskie pieniądze połączenie Odra-Dunaj z terminalem śródlądowym w Choboninie, no to moglibyśmy mówić o przebiegunowaniu mapy handlu środkowoeuropejskiego, a więc w ogóle kontynentalnego. Otóż wojewoda podpisał takie porozumienie rok temu. W czerwcu między innymi sprawa Kanału Śląskiego miała być przedmiotem rozmów podczas wizyty prezydenta Xi w Warszawie, ale jak wieść niesie, właśnie interwencja ambasadora Jonesa zdecydowała o wyjęciu Kanału Śląskiego z pakietu rozmów i od tamtej pory o tym nie słyszę, nie licząc publikacji na łamach prasy gadzinowej, Gazety Wyborczej i Gazety Polskiej, których redaktorzy ucieszyli się z tego, że, że sprawa Kanału Śląskiego przepadła. Jedna gazeta napisała, że wojewoda małopolski sprawdza wiarygodność chińskiej firmy, która jest na czarnej liście Banku Światowego za korupcję, a Gazeta Polska piórem czy klawiaturą swojej publicystyki, publicystki napisała: na przyszłość trzeba unikać takich wpadek jak sprawa Kanału Śląskiego.
No ale ta czarna lista nie robiła nigdy wrażenia.
No bo właśnie, prawda?
Przecież Pendolino kupili od firmy też, która była na tej czarnej liście i wtedy nikt o tym nie wspominał.
Ja, no, no właśnie, ja zwracam uwagę na to, że te tak zwane specjalne relacje sojusznicze z Imperium Amerykańskim, poza tym, że są dysproporcjonalne, niesymetryczne, to oczywiste, że niesymetryczne, ale to samo w sobie no, nie byłoby powodem do utyskiwań, gdyby nie to, że one przyprawiają naród polski, państwo polskie o wymierne straty. I już nie tylko straty wizerunkowe, jak w sprawie kiejkuckiej, ale także utratę bezpieczeństwa. Po prostu jesteśmy wystawieni na pierwszą linię frontu. I jesteśmy żetonem w grze imperialnej, w której nie mamy niczego do powiedzenia, ale również ten sojusz, te specjalne relacje sojusznicze przyprawiają nas o, jak to się w księgowości, jakby to można nazwać, o zyski utracone. Tak? Nie budujemy kanału Śląskiego, Chińczycy nie wpompują dziesięciu miliardów dolarów w tę budowę, no i jesteśmy w tym samym punkcie. W związku z tym, tak bym jeszcze to ujął, że to, co mam do zarzucenia aktualnej władzy, to jest wprowadzanie polskiej polityki, nawy państwowej w ten kanał jednokierunkowy, w uliczkę, z mojego punktu widzenia ślepą, ponieważ Anglosasi, jak patrzę na historię, nigdy nie mieli w środkowej Europie żadnych innych interesów poza podpalaniem jej. Poza periodycznym podpalaniem jej. I to są setki lat ostatnie. Polacy tego nie widzą, Polacy tego nie wiedzą, bo, bo o tym nie napisał ani Sienkiewicz, ani Mickiewicz ze Słowackim, więc my tego nie wiemy, prawda? Ale takie są, taki jest kontekst historyczny. Ja tutaj nie przesadzam, mówiąc o setkach lat, no, no przypomnę, bo wszyscy Państwo oglądaliście Potop. Wszyscy oglądaliście Potop, film, tak? Niektórzy czytali nawet powieść. No więc przypomnijcie sobie tę scenę. Wkraczają wojska szwedzkie do Polski. Pięknie zrealizowana sekwencja w tym, w tym filmie. Zboże, łany, tak, dojrzewającego zboża i maszerują te kolejne oddziały szwedzkie. Otóż w rzeczywistości, w historii to nie są żadni Szwedzi, którzy by tam jakimś promem przypłynęli z, z, ze Sztokholmu do Gdańska. Nie, to są żołnierze z zaciągów na kontynencie, głównie brandenburscy, ale także i z Niderlandów i z innych krain europejskich, żołnierze najemnicy, a na ich żołd wyasygnował poważne kwoty dyktator purytański Anglii Cromwell. Cromwell.